Tak, witam serdecznie wszystkich Państwa, którzyście przybyli na bardzo ważne wydarzenie, a mianowicie podpisanie listu intencyjnego o współpracy pomiędzy Europejskim Forum Przyszłości a Forum Ekonomicznym. Witam bardzo serdecznie gospodarza wydarzenia, pana Jakuba Chełstowskiego, marszałka województwa śląskiego.
Witam serdecznie.
Witam pana Wojciecha Kałużę, wicemarszałka województwa śląskiego. Witam również pana Zygmunta Berdychowskiego, przewodniczącego Rady Programowej Forum Przyszłości oraz organizatora wydarzenia, przedstawiciela organizatorów wydarzenia, pana Łukasza Oprawskiego, prezesa Śląskiego Funduszu Rozwoju. O głos poproszę pana Jakuba Chełstowskiego, marszałka województwa śląskiego.
Witam Państwa bardzo serdecznie. Witam Pana Przewodniczącego, witam Pana Wicemarszałka, witam Pana Prezesa, witam Państwa. Ja się bardzo cieszę na dzisiejszy dzień, bo w tej również sali, tak, Panie Prezesie, będzie się odbywało tutaj wydarzenie, które organizujemy 6-8 październik, czyli Europejskie Forum Przyszłości. I bardzo się też cieszę z drugiego powodu, że tak ważny partner i doświadczony, nie ma co ukrywać, z wielkimi sukcesami na arenie międzynarodowej, postanowił współpracować tutaj ze Śląskim Funduszem Rozwoju przy organizacji tego wydarzenia. Cieszymy się z tego tytułu, że dostrzega potencjał tej współpracy. Nawet teraz krótka rozmowa pokazuje, że te kierunki są wspólne. Będziemy się wspierać. Bardzo się cieszę i bardzo dziękuję za takie partnerskie podejście do naszego wydarzenia, które zaczyna się już zbliżać dużymi krokami. Oczywiście jest one wydarzeniem samorządowym, ale we współpracy z wszystkimi partnerami sceny gospodarczej, politycznej w naszym kraju i regionie. Europejskie Forum Przyszłości to miejsce debaty samorządu, to miejsce debaty, gdzie my potrzebujemy rozwiązań, ale też podpowiedzi, jak zmieniać naszą rzeczywistość, jak przygotowywać nasze polityki, nasze strategie rozwoju w gronie specjalistów, ekspertów. Robimy to po raz pierwszy, ale to wszystko wynika, czy wyniknęło z potrzeby takiego miejsca, z takiego wydarzenia, którego po prostu brakuje, jeżeli chodzi o samorząd na poziomie regionalnym województwa śląskiego. A cieszę się niesamowicie, że tak duży partner i tak duże wydarzenie, jakim jest Forum Ekonomiczne, które teraz zmieniło lokalizację, w Karpaczu, wcześniej Krynica, postanowił nas wspierać w tym działaniu, a my będziemy wspierać naszych partnerów w drugą stronę. I to też pokazuje, że pomiędzy takimi wydarzeniami można osiągnąć synergię. Myślę, że to jest bardzo dobry przykład dobrej współpracy, a z drugiej strony pokazywania, jak to wspólnymi siłami dobrze robić i żeby te miejsca miały przestrzeń i horyzont zdarzeń, horyzont możliwości z wszystkimi partnerami, tak jak powiedziałem, sceny gospodarczej, samorządowej, politycznej, rządowej przede wszystkim. Nie ukrywam, że to jest też dla nas powód do dumy, że to wydarzenie organizujemy pod honorowym patronatem pana premiera Mateusza Morawieckiego i będziemy pokazywać Śląsk, jak bardzo się zmienił. Myślę, że kluczowym momentem dla nas była nagroda Europejskiego Komitetu Regionów, czyli Europejski Region Przedsiębiorczości lata 2020, 2021-2022, które pokazało, że nasza strategia, nasze działania jest dostrzegana w Komisji Europejskiej, jest dostrzegana wśród naszych europejskich partnerów jako skuteczne i innowacyjne strategie zarządzania regionem. W trudnym momencie COVID-u, w trudnym momencie lockdownu zbudowaliśmy strategię, która po pierwsze dała oddech naszym przedsiębiorcom, wszystkie pakiety gospodarcze, wszystkie pakiety zdrowotne, wszystkie pakiety turystyczne pokazały, że można pomagać skutecznie na poziomie samorządu regionalnego, oczywiście we współpracy ze stroną rządową, ale z drugiej strony też widziałem, jak inne regiony potem kopiowały nasze rozwiązania, a mnie to osobiście cieszy, że komisja nagrodziła nas za te działania i za przyjęcie strategii w regionie węglowym Zielone Śląskie 2.30. Myślę, że to definicja rozwoju, definicja zmiany. Jak widzimy na te procesy, które mają miejsce na poziomie Unii Europejskiej, musimy przyspieszać we wszystkich obszarach. Wczoraj też z panem wicemarszałkiem spotkaliśmy się z panem ministrem Budą odnośnie Funduszu Sprawiedliwej Transformacji, sposobu zarządzania, kierunków rozwoju kluczowych projektów i myślę, że te wydarzenie nasze 6-8 października będzie miejscem dobrej debaty o przyszłości Śląska, o miejscu Śląska w Polsce i Europie Środkowo-Wschodniej, bo tu jest naprawdę niesamowity potencjał, jeżeli chodzi o dokonywanie tych zmian, kroków, które już się dzieją. Nie ma co ukrywać, że lockdown, nie ma co ukrywać, że COVID-19, który spowodował lockdown, bardzo wiele zmienił, ale bardzo szybko nadrabiamy i te wyniki gospodarcze, które eksperci publikują w ostatnim czasie, no, są fantastyczne. My to też widzimy po dochodach, jeżeli chodzi o CIT, że wszystkie tarcze, które były na szczeblu rządowym, regionalnym zadziałały, ale z drugiej strony chcemy też słuchać biznesu, jakie instrumenty wdrażać, jak to robić wspólnymi siłami, żeby PKB województwa śląskiego rosło.
Żebyśmy dzięki tym środkom, które otrzymujemy z podatku CIT-PIT, mogli jeszcze lepiej inwestować w projekty, w rozwiązania, które dają rozwój gospodarczy. Ja tylko przypomnę, że w czerwcu Sejmik Województwa Śląskiego na wniosek zarządu przekierowaliśmy dodatkowe prawie 600 milionów złotych na inwestycje w infrastrukturę drogową. Do końca kadencji przepracujemy w te DNA gospodarcze 2,5 miliarda złotych. Jak na możliwości województwa to jest absolutnie historyczny moment. Nigdy takich środków nie przepracowaliśmy, nigdy takich środków nie przekierowaliśmy, ale to też jest fundament rozwoju gospodarczego w wielu obszarach, żeby było przede wszystkim bezpiecznie, szybko i ekologicznie. Bardzo się cieszę, bardzo dziękuję za tą współpracę. Myślę, że będzie z niej bardzo dużo dobrego dla obu wydarzeń. Obydwa te wydarzenia będziemy mocno wspierać, ale też się cieszę, że w tym świecie często rywalizacji możliwe jest partnerstwo i myślę, że to też pokazuje, że uczciwe zasady zawsze powodują, że obie strony działają wedle zasady win-win i obie strony rosną, bo tu nie ma rywalizacji. Myślę, że też doświadczenie naszych przyjaciół pozwoli nam pokazać, jak jeszcze lepiej zorganizować to wydarzenie. My nie rywalizujemy z EKG, ja to już powtarzałem wielokrotnie, to jest wydarzenie samorządowe, które wymyśliliśmy po to, żeby na tym forum samorządowym rozmawiać o problemach samorządowych. EKG generalnie zajmuje się całą gospodarką i to jest inny element. I tak jak powiedziałem, to nie jest dla nas żaden rywal w niczym, absolutnie. Ale stwierdziliśmy, że idziemy własną drogą i cieszę się, że taki partner z takim doświadczeniem i z taką renomą postanowił nas wesprzeć i za to bardzo dziękuję. No i liczę, że pan prezes tutaj, jakby to powiedzieć, dobrze wykorzysta tą możliwość współpracy na przyszłość. Bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo za cenną wypowiedź. Teraz o zabranie głosu poproszę pana Wojciecha Kałużę, wicemarszałka województwa śląskiego.
Panie Marszałku, Panie Przewodniczący, Panie Prezesie, Szanowni Państwo. No jesteśmy dzisiaj w miejscu szczególnym, na Stadionie Śląskim. Miejscu szczególnym, bo tu zawsze szybciej bije serce Polski, ale przede wszystkim biją też serca szybciej Ślązaków, bo to miejsce zawsze kojarzyło się nam z wyjątkowymi wydarzeniami na arenie sportowej. A dzisiaj, Szanowni Państwo, znajdujemy się w nowym centrum biznesowym i nadajemy też temu naszemu szczególnemu miejscu, temu stadionowi taki wymiar biznesowy, z czego szczególnie się cieszymy, bo możemy, jak już powiedział pan marszałek, zanimować trochę nasze życie gospodarcze. Jesteśmy w miejscu i w czasie dynamicznych przemian gospodarczych. Przed nami oczywiście transformacja i szereg aspektów gospodarczych. Dlatego cieszymy się, że wspólnie tutaj z forum możemy współpracować. To ta współpraca zawsze buduje. Szanowni Państwo, cieszymy się, że możemy zrobić wspólnie skuteczny Kongres Gospodarczy tu na Śląskiej Ziemi, na Stadionie Śląskim i chcemy wsłuchiwać się w głos, o czym powiedział pan marszałek, samorządowców, ludzi z polityki, z osób międzynarodowych, również wspólnotowych, ale chcemy się też, szanowni państwo, wsłuchiwać w głos młodych, bo to jest dla nas, szanowni państwo, przyszłość i chcemy też te młode osoby posłuchać. Z mojej strony to tyle. Bardzo się cieszę, że możemy współpracować, bo tak jak wspomniałem, współpraca zawsze buduje.
Dziękuję bardzo. O wypowiedź proszę pana Zygmunta Berdychowskiego.
Panie Marszałku, Szanowni Państwo, no ja się cieszę wszystkim, że możemy w dniu dzisiejszym podpisać to porozumienie o współpracy, bo to, co jest przesłaniem, czyli Europejskie Forum Przyszłości, to jest coś, co jak już się raz zacznie debatę o przyszłości, a zaczął ją komisarz Timmermans 14 lipca bieżącego roku, to musimy w tej debacie brać udział. Nie ma lepszego miejsca do tego, aby prowadzić debatę o czekających nas przekształceniach, o czekających nas zmianach, jak Śląsk. To Śląsk w Polsce musi zmieniać się najbardziej. To Śląsk w Polsce oczekuje takiego największego otwarcia na te wszystkie konieczne zmiany, które musimy przeprowadzić. Nie ma w związku z tym lepszego miejsca do tego, abyśmy rozmawiali o tym, w jaki sposób zarówno administracja państwowa, jak i administracja rządowa muszą osiągać te kolejne priorytety, które już zostały daleko od nas, ale zostały zarysowane. Musimy jasno, głośno i w sposób maksymalnie otwarty zgłaszać swoje uwagi, proponować swoje poprawki, bo ta strategia, którą przedstawiono 14 lipca, to z jednej strony szansa, ale z drugiej strony, jeżeli nie będzie nas przy dyskusji nad tą strategią, jeżeli nie będzie Forum Przyszłości na Górnym Śląsku, to stracimy absolutnie unikalną szansę na to, aby być partnerami w tym procesie. A ten proces to nie jest tylko rok 2021, to jest najbliższe kilkanaście lat. Te cele klimatyczne, które komisarz Timmermans zarysował, są niezwykle, niezwykle ambitne i zwłaszcza tu na Górnym Śląsku musimy, rozmawiając o przyszłości, wyartykułować głośno nasze postulaty, nasze interesy, tak aby ta dyskusja, która już po wakacjach rozpocznie się na dobre w Unii i która będzie się toczyła jeszcze bardzo długo, była dyskusją, do której ten głos, który tu na pewno będzie bardzo donośnie słyszalny, był również usłyszany tam w Brukseli. Ja się bardzo cieszę, że możemy w związku z tym być partnerami takiego wydarzenia. Bardzo dziękuję panu marszałkowi, bo myślę, że możemy razem zrobić bardzo ciekawe, bardzo fajne rzeczy tu dla Śląska i dla Polski.
Dziękuję bardzo. O zabranie głosu poproszę pana Łukasza Oprawskiego.
Szanowni Państwo, Europejskie Forum Przyszłości rozpocznie się za 48 dni. Będzie to przestrzeń do dyskusji dla przedsiębiorców, przedstawicieli administracji państwowej i samorządowej oraz świata nauki. Będziemy też wsłuchiwać się w głos młodego pokolenia, które odpowiada za kreowanie nowych trendów. Forum odbędzie się w formule hybrydowej 6-8 października. Z rejestracją zamierzamy ruszyć na początku września. Zapraszam Państwa do przestrzeni konferencyjnych Stadionu Śląskiego. Europejskie Forum Przyszłości to ogrom pracy dla całego sztabu ludzi, po to, aby móc prowadzić konstruktywne dyskusje na tematy najważniejsze dla rozwoju Śląska. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Zapraszam teraz panów Zygmunta Berdychowskiego i pana Łukasza Oprawskiego o podpisanie dokumentu. Wspólnego zdjęcia. Przepraszam, możemy jeszcze poprosić o otwarcie etui?
Też do wymiany uścisków i zapraszam dziennikarzy do indywidualnego zadawania pytań. Dziękuję.